Siemanko, siemanko widzowie, dzisiaj nagrywam poradnik, jak najszybciej zdobyć expa w Fortnite. Pokazuję kod do mapki. Tutaj macie kod. Tutaj jest kod. Widzowie. To jest kod do mapki. Dobra, zaczynamy gierkę. Gotowość. Dobra, widzowie, już jesteśmy w grze. Idziemy teraz prosto i schodzimy tutaj. I idziemy na środek. I tutaj jest środek. Tutaj trzeba zatańczyć emotkę. I teraz nas przerzuciło tutaj. I tutaj musimy czekać, widzowie, 1200 sekund. Dobra, widzowie, już minęło 1200 sekund. Ja już idę, tu w górę trzeba iść teraz. I tutaj idziemy. O, i tutaj idziemy i ten. I zaraz nas przerzuci. O, i teraz nas przerzuciło i tu dostajemy expa. Widzicie? Tutaj dostajemy expa. Dobra, widzowie, zostawcie suba, łapkę w górę i tyle.